Dzień dobry, proszę Państwa. Wychodząc naprzeciw szerokiemu zapotrzebowaniu, postanowiłem spróbować nagrać kilka filmików na temat wielkich bitew historii, tak zwanego systemu Great Battles of History. To, co widzicie Państwo przed sobą, to jest moduł Vassal, jeden ze scenariuszy, możliwe początkowe ustawienie, przedstawiające bitwę na równinach Bagradas, gdzie armia rzymska Marka Atyliusza Regulusa została pobita przez najemnika Ksantyposa w służbie kartagińskiej. A najpierw jednak, zanim zaczniemy próbną rozgrywkę, chciałem przybliżyć kilka szczegółów, tak żeby można było łatwiej się zorientować, o co chodzi w grze, jak się w nią gra, a nie zastąpi to być może zaznajomienia się z instrukcją, ale pomoże na pierwszy rzut oka łatwiej zrozumieć te wszystkie zdjęcia, które pojawiają się na grupie facebookowej. Zobaczmy więc na zbliżeniu, jak wyglądają żetony. To jest maksymalne zbliżenie. Chciałbym najpierw zauważyć, że żetony występujące w grze można podzielić na trzy zasadnicze grupy. Przede wszystkim znaczniki, które określają stan jednostek. Te tutaj w module wasalowym nie będę ich z reguły przedstawiał, głównie dlatego, że część ich funkcji w module wasal jest wbudowana w opcje dostępne przy konkretnych żetonach jednostek, więc wyglądają innymi słowy te znaczniki w module wasal trochę inaczej. Natomiast jeśli chodzi o podstawowe zasady tego, co widzimy przed sobą, widzimy armię rzymską w szyku manipularnym oraz dowódców tej armii. Najpierw, zanim wejdziemy w jakiekolwiek zasady, powiedzmy trochę o tym, co widać na żetonach. Żeton jednostki może przedstawiać piechotę, kawalerię, a ciężką piechotę, natomiast żeton dowódcy przedstawia osobnika, oficera, który porusza żołnierzami, który tym żołnierzom wydaje rozkazy. Dlatego zacznijmy od dowódców, ponieważ oni w systemie Wielkich Bitew Historii są najważniejsi. Ich współczynniki prezentują się następująco. Najważniejszy współczynnik na żetonie zawsze jest na środku, w dolnej części żetonu. Tutaj widzimy prefekta sojuszników rzymskich, który ma wartość inicjatywy, bo ta cecha właśnie to jest inicjatywa, wartość inicjatywy równą 2. Jedynka w czarnym tle oznacza, że ten dowódca w trakcie swojej jednej aktywacji może wydać rozkaz grupowy albo oficjalnie line command, rozkaz liniowy jednej grupie żołnierzy. Trójka na dolnym lewym rogu oznacza zasięg dowodzenia dowódcy. Złote 0 określa poziom charyzmy prefekta Plaucjusza, która nie istnieje. Współczynnik charyzmy określa modyfikator w walce wręcz, jeśli dowódca, jeśli wódz jest w stosie z jednostką, która jest zaangażowana w walkę wręcz. Inni dowódcy mogą posiadać współczynniki o odmiennych wartościach. Trybuni Kasjusz i Antoniusz są równowarci, ale zwróćmy uwagę na głównodowodzącego armii rzymskiej Marka Atyliusza Regulusa. Jego inicjatywa wynosi 5, jego zasięg dowodzenia wynosi 5, może wydać jeden rozkaz grupowy, charyzma nie istnieje, natomiast jesteśmy w stanie powiedzieć, że jest głównodowodzącym, dlatego ponieważ jego żeton posiada 3 gwiazdki, ale również posiada jedną wartość, o której nie powiedziałem nic do tej pory. Ta trójka w czerwonym kółeczku oznacza tak zwaną wartość strategii, która jest charakterystyczna dla całej armii, dlatego posiadają tylko głównodowodzący. Innymi słowy, im wyższa ta wartość, tym łatwiej jest wszystkim dowódcom wydawać rozkazy liniowe, albo inaczej poruszać większe zgrupowania jednostek jednocześnie. Ok, no to zobaczmy w takim razie, co widzimy na żetonach jednostek. Żetony jednostek mogą prezentować, tak jak powiedziałem, rozmaite typy, ale informacja jest zorganizowana na żetonach w podobny sposób. Na dole żetonu, w środku, jest najważniejsza cecha jednostek żołnierzy, tak zwana jakość jednostki, troop quality, przedstawiana powiedzmy teoretycznie od poziomu 1 do 9, im więcej, tym lepiej. Wyraża ona wartość, jak bardzo wytrzymała jest jednostka na trudy związane z walką albo na wyczerpanie związane z ruchem, z ciągłym ruchem na polu bitwy. W dolnym prawym rogu 5 punktów ruchu są jednostki, które posiadają tą ruchliwość większą. Piechota może zamieszczać się pomiędzy 4 punktami ruchu a 6, w zależności od tego, czy jest ciężka, czy lżej wyposażona. Kawaleria w systemie ma punktów ruchu 8, albo niekiedy numidyjska, lekka kawaleria, 9 punktów ruchu. Inne cechy wartości znajdujące się na każdym żetonie jednostek żołnierzy to na przykład rozmiar jednostki, czyli jak dużo siły żywej jest reprezentowane przez ten poszczególny żeton. Oznacza to jednak również gęstość szyku, a może głębokość szyku danej jednostki. Dlatego na przykład macedońskie falangi będą miały tą wartość równą 10, większość jednostek posiada wartość równą 5, natomiast kohorty rzymskiego legionu okresu republikańskiego zazwyczaj 3, czasem Czasem widzimy inne wartości. A istotne jest też, żeby rozróżniać zdolności strzeleckie poszczególnych jednostek. Tutaj na żetonie J oznaczone w kółeczku oznacza z angielskiego javelin, a więc oszczep. Piechota legionowa oraz lekka piechota welitów rzymska posiadają oszczepy. W grze występują również inne bronie strzeleckie, jak łuk, proca, i posiadają one rozmaitą skuteczność i odmienne zasięgi. Ponieważ gra została wydana w języku angielskim, wszelkie skróty i oznaczenia będą występować na żetonach w języku angielskim, dlatego nie zdziwmy się, jeśli zobaczymy LG. Nie jest to reklama sieci komórkowej, jest to skrót od legionistów. Jest to jednostka legionistów, Legion Rzymski, HA, Hastati. Dlatego możemy też zobaczyć Principes w dalszych szeregach albo triariuszy na samym końcu. A jednostki dzielone są na typy jednostek, takie jak właśnie LG, LI, Light Infantry, lekka piechota, albo HI, Heavy Infantry, ciężka piechota. A tych typów jest więcej, natomiast dla naszego tutaj, na obecną chwilę wystarczy tylko zwrócić uwagę na to, że każdy z tych żetonów może mieć trochę odmienne oznaczenia. Każdy z żetonów jest identyfikowany przez kolor ramki, w której się znajduje, ale również jesteśmy w stanie powiedzieć, że piechota legionowa, trzeci legion jest reprezentowany przez żetony, które się wyróżniają nie tylko kolorystyką, ale również identyfikatorem. 3, A, B, C, to 3 jest numerem legionu, natomiast A, B, C jest identyfikatorem poszczególnego żetonu. Jednostki Rzymian dzielą się na sojusznicze, Allied or Ale, oraz tak zwanych, za przeproszeniem, prawdziwych Rzymian, obywateli rzymskich, którzy nie posiadają na żetonie oznaczenia AS. W wielkim skrócie tyle, jeśli chodzi o oznaczenia na żetonach. W dalszym ciągu będziemy dyskutować na temat tego, jak wygląda ruch albo sekwencja tury, a w końcu będę w stanie pokazać przykładową rozgrywkę, objaśniając kolejne etapy, fazy etapu. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia następnym razem.